Marvis Mobile Homes. Całoroczne domki letniskowe. U nas luksus jest standardem. Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Max, 10 punktów przewagi przed niedzielą. To chyba taka wystarczająca, bezpieczna przewaga przed tym meczem rewanżowym?
Czy bezpieczna, to nie wiem, ale na pewno przewaga jest, jedziemy u siebie, więc szanse na to, że stracimy tą przewagę, są niewielkie.
Przed rokiem miałeś okazję też w finałach jechać. Chyba drugi raz taka sytuacja, w której Falubaz nie awansuje. Trudno sobie ją wyobrazić, patrząc na wszystkie te, że tak powiem, okoliczności, włącznie z kontuzjami po stronie rybnickiej.
Tak, myślę, że awansujemy. Jedziemy wszystko, żeby to się stało i szanse na to są naprawdę duże.
A twoim zdaniem realnie tutaj Rybnik jest w stanie wam w ogóle zagrozić? Nie mówię już nawet o wygraniu 10 punktami, ale żeby po prostu nawiązać z wami tutaj na zielonogórskim torze walkę.
Z pewnością mogą nam zagrozić, w Rybniku gdzieś tam zagrozili, aż tak wysoko tam nie wygraliśmy. Cały czas tam było na styk, więc myślę, że tutaj też musimy być bardzo uważni.
Taki tor po opadach to lepiej, gorzej, ma jakiekolwiek znaczenie, jak on może być trochę cięższy?
Czas pokaże, na tą chwilę prognozy są takie, jakie są, ale czy ten deszcz na pewno spadnie, to jeszcze nie jest potwierdzone.
Powiedz, jak ty się czujesz po tym upadku w Grudziądzu?
Ja się czuję bardzo dobrze, też jeszcze dzisiaj tutaj będę jeździł, trenował, więc myślę, że na ten finał będę na pewno w 100% gotowy.
To może być twój ostatni mecz w Falubazie.
Tak, może być.
A jaka wobec tego twoja przyszłość?
Na tę chwilę już tak jak tutaj mówiłem, kontrakt mam podpisany w Lesznie, na tym się skupiam, a co będzie, to się okaże.